Witam Państwa, Jerzy Andrzejewski. Tutaj z Warszawy przy miasteczku antywojennym mamy pomnik Ronalda Reagana, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. A teraz chciałbym Państwu przedstawić naszego przyszłego prezydenta Polski, pana Sławomira Zakrzewskiego. Witaj, Sławku.
Witaj. Działamy już ze sobą jakiś czas, znamy się z działalności patriotycznej. Miejsce nie jest przypadkowe, bo tutaj od ponad 5 miesięcy prowadzę miasteczko antywojenne, ale od razu zaznaczam, kieruję się nie prywatą, że robię sobie kampanię wyborczą na prezydenta kosztem pokoju czy kosztem, powiedzmy, idei pokojowych. Natomiast jest to wynikiem właśnie tej działalności pokojowej, że nie chcemy tutaj wojny. Jestem zmuszony kandydować, ponieważ w programach tych wszystkich kandydatów, które oglądałem, słuchałem, czytałem, wyobraźcie sobie, nie ma mowy o tym, żeby zawrzeć pokój na zasadach sprawiedliwych zasadach. Wszystko jest jakby według tej narracji proamerykańskiej, prożydowskiej. Natomiast nie ma tutaj nic w interesie narodu polskiego słowiańskiego. Może bym jeszcze użył takiego pojęcia słowiańskich interesów, bo Zachód już się dał poznać, między innymi dzięki prezydenturze pana Reagana, któremu postawili tutaj pomnik. Za co postawili mu pomnik? Właśnie za antypolską działalność, bo za jego prezydentury Polskę rozkradziono, Polskę Ludową tak zwaną, ale mieliśmy olbrzymi potencjał gospodarczy, przemysłowy. Także to jest antybohater, to nie jest żaden przykład do czczenia. Człowiek, który wykonywał polecenia Deep State'u już wtedy, wyhodowany jako aktor, dostał tekst do mówienia i go głosił. To nic nowego i dzisiaj to są wszystko kalki. Ci prezydenci to są tylko gwiazdorzy, to są tylko aktorzy sceny politycznej. Ja nie chcę być takim aktorem, jestem człowiekiem z krwi i kości, Polakiem, który czuje wszystko, co i wszystko mnie dotyczy. To rozkradanie Polski, niszczenie, wciąganie do wojny i nie mogę być obojętny. I jest teraz możliwość, żeby dostać się do mediów poprzez kampanię właśnie tą prezydencką, bo jeśli udałoby mi się zarejestrować i zebrać te podpisy, zarejestrować komitet wyborczy, to mogę w mediach mówić o tym, co nas wszystkich boli. Nie dlatego, że ja mam parcie na szkło, tak zwane, mam parcie do mediów i chcę siebie reklamować. Nie. Ja jestem tylko sługą i mam być sługą narodu, bo i własnego, przepraszam, polskiego narodu, jeszcze to trzeba podkreślić, bo jak od pana Dudy usłyszeliśmy też niezłego aktora, komika, usłyszeliśmy, mamy być sługami Ukrainy.
No jego narodu.
No, jak on się identyfikuje, proszę bardzo, ale oni mają taki dualizm, bo Ukraina ma być nową Jerozolimą, to też Ukropolinem, ale pod zarządem żydowskim, <laughs> krótko mówiąc. I ja bym się tutaj bardziej posłuchał pani małżonki Kornhauser, pierwszej damy jakoby, jakie oni naprawdę mają plany, bo to, co pan Duda wygłasza, to jest wiadomo to, co ma mówić, prawda? A to, jakie plany mają dalekosiężne, są głęboko ukryte, ale na tym transparencie pokaż, można pokazać. Ukropolin stop, to jest mój program wyborczy. Słuchajcie, zablokować powstanie z terenów Ukrainy i Polski państwa Nowej Jerozolimy, czy niebiańskie, jak niektórzy mówili, ale jest to Ukropolin. Państwo pod rządami obcych. Kto tym manipuluje? Zobacz. Tymi marionetkami Vanguard i BlackRock. Największe zdefiniowane superkorporacje to są już takie miksy, turbomiksy wielkich korporacji, które trzymają środki finansowe, którymi właśnie manipulują polityków. Ich stać jest kupić sobie rządy wszystkich państw na świecie. To znaczy nie wszyscy się dają sprzedać, bo gratuluję prezydentowi Ukrainy, który nie dał się sprzedać, chociaż proponowali mu olbrzymią łapówkę. Tak samo premierowi Słowacji proponowali łapówkę, żeby nie blokował Ukraińców. Coś pięknego. Są autentyczni ludzie, politycy, którym bardziej zależy na losach własnego narodu, kraju. I też nie łapówki nie mam zamiaru i wolę na ulicy, na betonie spać pod namiotem, niż po salonach Warszawki, że tak powiem, być oprowadzony i we wszystkich mediach występować, bo to jest właśnie przykład. Nie sprzedałem się, dlatego w takich warunkach egzystuję od 6 miesięcy na warszawskiej ulicy i nie ma żadnych wielkich mediów. Natomiast ci politycy, Bosaczki, Brauny, Mentzeny, oni są we wszystkich mediach. Możecie to zauważyć. Czy ja jestem autentyczny, czy ten, który tak ładnie jest wycyzelowany i wszędzie występuje. Zobaczcie, nawet jak gasił <laughs> pan Braun te świece chanukowe, od razu miał kamerę włączoną, od razu miał gaśnicę pod ręką. Od razu to wszystko było nagłaśniane. Jakbym coś takiego zrobił, bym siedział w więzieniu, <laughs> bo nie jestem w ich mafii. Moim programem jest obrona Polski, ratować wszystko, co się da, zahamować wciąganie nas do wojny, zahamować rozbiór Polski. To jest mój program.
I słuchajcie, porządkować sprawy polskie, bronić każdej instytucji polskiej, bo struktury państwa są niszczone każdego dnia. Przywracać podmiotowość, ale o czym między innymi chciałbym mówić, że żeby Polacy przejmowali urzędy, bo jest odwrotnie. Teraz jest tak, że zobaczcie, teraz jest tak, że my jesteśmy w mniejszości, jeśli chodzi o rdzennych Polaków. Coraz więcej Ukraińców, tak zwanych Ukraińców na stanowiskach rządowych. Pan Bodnar, przecież jako minister jakoby sprawiedliwości, tak? Czy niesprawiedliwości? Dopiero co byliście na proteście. Pan Siemoniak, szef MSW, czołowe, kluczowe można powiedzieć siłowe instytucje. I co? Jakie my możemy mieć gwarancje, że oni się naszym bezpieczeństwem i sprawiedliwością zajmują? Wprost przeciwnie. Czyli wymianę, odwrócić, polonizację urzędów. Mamy już dosyć tych fałszywych Polaków, szczerych katolików z rączkami złożonymi, takich ślicznych. Trzeba się przyjrzeć. Słuchaj, czasami ja wolę starego komucha, bo on nie udawał, ale był Polakiem. Tylko że miał taką ideologię, w różnych tradycjach się ludzie rozwijali. Nas bajerowali nasze pokolenie Solidarnością, a kiedyś PPS-em. Z tego samego źródła jedno i drugie pochodzi. Natomiast interes Polski się liczy, czyli tak, żeby Polak był gospodarzem także i w polskich instytucjach, na polskiej ziemi. Repolonizować, dać szansę Polakom, tym stłamszonym, ale kompetentnym i nie złodziejom.
Czyli Sławku, Polak w Polsce gospodarzem, stop ukrainizacji, stop Ukrapolin, tak?
Tak jest.
To takie podstawowe rzeczy.
Tak, zablokować to lobby prowojenne. My nie mamy prawa i obowiązku wspierać bandytów Ukraińców, którzy do tej pory nie rozliczyli się ze swoich zbrodni, nie rozliczają. Dawanie tej pomocy socjalnej z naszego budżetu, kiedy u nas jest bieda, jest złodziejstwem. Uważam, że trzeba rozliczyć tych, którzy państwowymi naszymi pieniędzmi tak szastali i szastają.
Dobrze, dziękuję ci, Sławku.
I poza tym dość zadłużenia naszego kraju, bo my nie możemy, bo nie daliśmy na to zgody naszym władzom, żeby nas tak zadłużali.
Dokładnie. Dobrze, Sławku, to co? Zostaje mi życzyć ci powodzenia i dążeniu do celu.
Dziękuję, wzajemnie.
Jasne, że tak.
To jest nasza wspólna sprawa.
Jasne, że tak.
Chłopie, popierajmy każdego Polaka, który startuje w wyborach z myślą o Polsce, naprawdę i oddolnie, bo tych, którzy nam tutaj przywieźli, ich przygotowywali poprzez różne stypendia, bo wyjeżdżają za granicę, są przygotowywani. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Szkolą ich za granicą na stypendiach i między innymi przygotowują do takich ról aktorskich i okazuje się, że oni dziwnie jakoś wszystko wiedzą, ale nigdy nie pracowali dla Polski. Te namioty, to nasze miasteczko antywojenne, jest między innymi naszą siedzibą, moją siedzibą, sztabem tym wyborczym, <laughs> bo nie stać mnie na nic więcej na razie i wyobraźcie sobie, że możecie wesprzeć nas, bo tu zbieramy podpisy. Zapraszam wszystkich świadomych Polaków, którzy by chcieli dać mi szansę, żebym się w ich imieniu wypowiedział. Bardzo was proszę. Jest to szansa, bo wybory raz na 5 lat się zdarzają, szansą na wypowiedź Polaków w tym czasie. I niektórzy mają szansę mówić ludzkim językiem, polskim językiem w tym czasie. Zbieramy podpisy, daję listy ludziom, żeby w swoich środowiskach pozbierali, bo to jest wszystko autentyczne. My nie kupujemy, tak jak inni politycy, podpisów, nie manipulujemy ludźmi. Ludzi dobrej woli zapraszam. Wszystkich tych, którym jest droga sprawa Polski. To jest tylko narzędzie. Wybory prezydenckie to jest narzędzie do wyższych celów, a takim wyższym celem jest między innymi obrona Polski przed nachodźstwem, przed tym, co się dzieje na naszych granicach i to, że napływ jest ludzi z Afryki, z Azji, że oni zalewają nasze miasta, a czasami mniejsze miasteczka i wioski. Wyobraźcie sobie, że ktoś na to pozwala, czyli trzeba to zablokować, bo to grozi między innymi naszym interesom gospodarczym. Polska, nasz budżet nie jest w stanie udźwignąć utrzymywania obcych, kiedy my mamy problemy z wyżywieniem swoich rodzin. Natomiast ci, którzy naprawdę szukają azylu, bo uciekli spod bomb, to uważam, takim należy pomóc. Natomiast kto powinien pomagać? Ci, którzy dokonywali zbrodni najazdu na te kraje, bo ta cała, można powiedzieć, emigracja ruszyła przez wojny. Zaczynając od tak zwanej tej... Ludzie mnie pytają o mój program wyborczy. To jest taki slogan praktycznie, a mnie interesuje, co ja do tej pory zrobiłem i mogę to udowodnić, co zrobiłem dla Polski, dla mojego narodu. Od ponad 20 lat jestem na ulicy, przeważnie warszawskiej ulicy i poznałem setki tysięcy, nawet tysiące Polaków, którzy myślą podobnie, którzy są stłamszeni. Widziałem tą biedę i chciałem tych Polaków, tych autentycznych, którzy zostali zniszczeni przez ten system, ratować. Od tego zacząć, że ratować tych ludzi, którzy ulegają, krótko mówiąc, likwidacji, ulegają zagładzie. Chronić nasze dzieci, choćby przed demoralizacją, przed tymi fałszywymi, można powiedzieć, ideami Jakoby wolności, demokracji w stylu amerykańskim, nie daj Boże. To jest antyprzykład. Pan Reagan, aktor, który grał swoją rolę, zresztą oni wszyscy grają swoje role. Przestrzegam przed aktorstwem. Zawsze się pytajcie, co ty, człowieku, zrobiłeś dla swojego narodu, kraju i tak dalej. I tak po kolei. To są moje osiągnięcia, jednocześnie przesłanie, mój program polityczny. Nie chcę, żeby w tej formie wracali ci, którzy dali się nabrać na propagandę tą prowojenną. Wojna to ładnie wygląda tylko w komputerku, w tych grach wojennych, kiedy masz joysticka i masz jeszcze w programie 7 żyć, tak? Są takie programy. Słuchajcie, najemnicy tam giną, niestety także z Polski. Uważam, że trzeba przeprosić za tych najemników i w żaden sposób ich nie przedstawiać jako bohaterów. Wprost przeciwnie. Wrócić do idei braterstwa Słowian, czyli do takiej Unii Słowiańskiej, gdzie prowadzimy wspólną politykę. I przykładem takiej Unii, między innymi gospodarczej, był tu w Warszawie bazar, który nazywał się Jarmark Europa na Stadionie Dziesięciolecia. Komu to przeszkadzało? Poprzez ten handel ze Wschodem, z Rosją przede wszystkim, wiele tysięcy rodzin polskich miało utrzymanie. Tak samo rolnicy, tak samo sadownicy, ci, którzy sprzedawali jabłka do Rosji. To ci nasi bandyci, okupanci nam wmówili, że jedz jabłka na złość Putinowi. To nie Putin zablokował, wprowadził embargo. To zaczynamy od pana, który się nazywał Geremek, Lewartow, Żyd, który zablokował nam rozwój i współpracę z tymi krajami wschodnimi, z Rosją przede wszystkim, głównym partnerem. My mamy ze sobą żyć w pokoju, dlatego to braterstwo Słowian jest takie ważne. Myślę tutaj o przykładzie choćby Słowacji, że dzięki swojemu premierowi Robertowi Fico widać, że mały kraj też może mieć swoją suwerenną politykę i można ją prowadzić. Współpracować też z krajami arabskimi, zwłaszcza te jak Syria, chociaż teraz doszło do zamachu stanu, ale współpracować ze Wschodem, z tym Bliskim Wschodem choćby, ale na jakiej zasadzie? Na takiej, że oni mają coś rzadkiego, czego my nie mamy, jeśli chodzi o gospodarkę. I wyobraźmy sobie, że wspierać tych, także i uchodźców, którzy są autentycznymi uchodźcami, ale jednocześnie wytrącać z ręki oręż, który miałby być przeciwko nam użyty, że my uczestniczymy w wojnach, bo uczestniczyliśmy niestety jako najemnicy w Afganistanie i w Iraku, wysyłając naszych żołnierzy oficjalnie i doprowadziliśmy do nienawiści. A tu trzeba zasypać ten rów, pokazać, kto tych najemników wysyłał. Także bierzmy to wszystko pod uwagę.
Ukropolin stop, czyli tak jak mówię, zablokować tworzenie na naszych oczach z terenów Polski i Ukrainy jednego państwa. Proszę sobie poczytać książkę Krzysztofa Balińskiego, naszego ambasadora w Syrii i w Jordanii, który opisał te plany.
Ale polski biznes potrzebuje pracowników z Ukrainy. Co powiesz polskim przedsiębiorcom?
Jest także wiele... Tak, nie, od razu mówię. Ci, którzy uczciwie ciężko pracują i zawsze szanowałem i szanuję ciężką pracę, między innymi na budowach. Wielu Rusinów, bo nie powiem, że to są Ukraińcy, są bardziej Rusini, swoją pracą udowodnili, że są godni szacunku i oni mogą się przysłużyć. Mają prawo tutaj także zamieszkać, jeśli są lojalni wobec naszego narodu, nie są pasożytami i nie nawiązują do ideologii banderyzmu. Są bardzo korzystni. Miałem okazję z nim pracować. Natomiast ci z zachodniej Ukrainy, przeważnie Ukraińcy, oni nie chcą tu pracować, oni chcą nas wykorzystywać i pasożytów należy się pozbyć.
No a nie sądzisz, że napływ obcych kulturowo tutaj powinien być powstrzymany, a Polacy powinni wrócić z zagranicy i tutaj zarabiać tak jak trzeba, a nie żeby polskie rodziny były rozdzielane i poniewierały się za granicą po całej Europie Zachodniej i po Stanach Zjednoczonych?
Tak jest. Nas zmuszono do emigracji po tak zwanej rewolucji solidarnościowej. Ponad 6 milionów Polaków zostało wykształconych, kreatywnych, zmuszonych do emigracji, do szukania kawałka chleba za granicą. A teraz zobaczcie, przeżyliście już taki wielki szok i to, że musieliście tak ciężko pracować, wstydziliście się przed rodzinami przyznać, w jakich warunkach przyszło wam na tym wspaniałym zachodzie, w cudzysłowie, pracować. Po tym doświadczeniu uważam, powinniście bardziej docenić, co tutaj macie w kraju, w naszej ojczyźnie. Tu jesteście gospodarzami. Wracajcie, bo jesteście potrzebni. Natomiast nie neguję tych obcych, którzy przyjechali i znaleźli tutaj u nas azyl, biorąc pod uwagę to, jak my przeżywaliśmy nasze losy, naszej ojczyzny, jakbyśmy zmuszeni do emigracji, ale zmuszeni. Natomiast agentura, która tutaj przyjechała, Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, banderowcy, też islamiści, którzy mają plany wywołania wojny religijnej z katolikami. Nasze służby powinny wychwytywać i dostarczać od razu na granicę, do deportacji. Co do tak zwanego programu wyborczego. Słuchajcie, wszystko jest wypisane. Zablokować dostawy broni na Ukrainę. Rozliczyć zbrodnie. My nie chcemy tylko głupich przeprosin w stylu przepraszamy. Nie, my zadośćuczynienia się domagamy, czyli sprawiedliwości. Kto to zrobił, żeby się to więcej nie powtórzyło. Zakaz w ogóle Delegalizacja tych organizacji, które nas mordowały, tej ideologii, potępienie, pobudowanie cmentarzy, pomoc w odbudowaniu choćby może niektórych wiosek, pomoc tym, którzy przetrwali naszym rodakom na tych terenach. Domagam się też, żeby w Warszawie udało się zorganizować, na to środki powinny się znaleźć, środki także bezpieczeństwa dla tych delegacji, żeby rozmowy pokojowe tutaj w naszej stolicy rozpocząć, kontynuować, doprowadzić do końca. Lepszy zgniły pokój jak najlepsza, najpiękniejsza wojna. Żadnej, żadnej wojny. Jak ktoś wywołuje wojnę, to nasz kodeks karny o tym dokładnie mówi. Artykuł 117. Kto podżega do wojny napastniczej, podlega karze od 3 miesięcy do 5 lat. Tak samo zdrajców dyplomatycznych, ci, którzy w naszym imieniu z rządu i nie tylko wypowiada się przeciwko narodowi polskiemu, powinien siedzieć w więzieniu. Także na to zwracać uwagę. Współpraca ze wszystkimi krajami, zwłaszcza słowiańskimi, to już podkreślam. Domagać się natychmiastowego zadośćuczynienia i udzielenia pomocy międzynarodowej Palestyńczykom, którzy są na krawędzi wyginięcia, bo to jest ludobójstwo. Żaden Polak nie powinien jechać w polskim mundurze na wojnę, na obcą wojnę, nie tylko na Ukrainę, ale do żadnych Iraków, Afganistanów, Libanów. Ścisła współpraca z krajami sąsiedzkimi. I mój program, jeden z głównych. Amerykańscy żołnierze powinni z Polski wyjeżdżać. Tylko na terenie Polski mogą się znajdować polscy żołnierze, polskie jednostki. Podziękowaliśmy Armii Radzieckiej, armii, która była w wielu przypadkach korzystna dla nas, bo chronili naszej zachodniej granicy. Natomiast Amerykanie nie chronią żadnej granicy, wprost przeciwnie, sprowadzają na nas niebezpieczeństwo ataku. Także amerykańscy żołnierze do domu. Nie chcemy tutaj ani was widzieć, ani, krótko mówiąc, wam pozwalać na eksploatację nas. To nie jest nasza wojna. To jest hasło, które mówi jasno i na temat. To nie jest wojna, gdzie ktoś nas napadł, bo nam się wmawia, że ktoś nas napadł. A za rakietę, która...
Nam się wmawia, że Ukraina nas chroni.
Tak. A przypomnę, czyja to była rakieta z terenów Ukrainy, która zabiła naszych dwóch obywateli i za to nie ma żadnej kary, żadnej odpowiedzi ze strony ukraińskiej. Tylko daj, daj, daj. Przypomnę, że Polska nie powinna być stroną konfliktu. My nie powinniśmy należeć do bandyckiego, napastniczego układu, krótko mówiąc, tego militarnego jak NATO. NATO tylko jest narzędziem w rękach bankierów, prywatnych banków, żeby wywołać wojny i zarabiać na wojnach.
My tylko możemy jako żołnierze mieć swoją armię, bronić swoich interesów na naszym terytorium, nie gdzieś tam w świecie. Nikt nas tam nie chce zresztą. Słuchajcie, między innymi ochrona naszej młodzieży. Chodzi o to, żeby w wartościach, które są nam najbliższe, czyli na dekalogu, żeby się wychowywali, a nie na jakiejś ideologii gender. To jest wiadomo, jak chcesz jakiś kraj zniszczyć, to trzeba go moralnie zniszczyć. I my, przynajmniej ja, będę starał się, żeby żadnej ideologii gender nie było w żadnej polskiej instytucji. Ręce precz od naszych dzieci. Podpis, uważam, że Polska powinna podpisywać, nasi politycy, umowy nie z jakimś tworem typu Unia Europejska, sztucznym tworem, tylko z konkretnymi, samodzielnymi, można powiedzieć, suwerennymi przedstawicielami władz państwowych. Macron, który tutaj przyjeżdżał między innymi, nie jest suwerenem. My możemy rozmawiać z kimś, kto reprezentuje swój naród, a nie jakieś konsorcjum, czy po prostu ten ukryty rząd fałszywy, który chcą stworzyć, tak zwany rządowy. Oczywiście wspieram polski ruch antywojenny, żeby było wiadomo, i nie tylko ruch antywojenny, ale stworzenie siły politycznej narodowej typu Samoobrona, bo mieliśmy takiego lidera Andrzeja Leppera, który pokazał, że można reprezentować w tych warunkach interes narodowy.
Co z sądownictwem?
Sądownictwo <laughs> powinno wrócić do prawa rzymskiego, do egzekwowania prawa, bo przecież nawet tą konstytucję, którą nam, można powiedzieć, zaprowadzili, nawet ją łamią. Kodeks karny na każdym prawie. Według tych dwóch choćby artykułów z kodeksu karnego można by było cały rząd wsadzić do więzienia i cały, można powiedzieć, parlament. W 99% wsadzić. Pomoc dla Palestyny, żadnej wojny, pomoc teraz humanitarna i nasz katolicki jakby Caritas powinien w tym brać między innymi główną rolę. Nie pomoc Ukraińcom, którzy chodzą po restauracjach, bawią się za nasze pieniądze i się śmieją z nas, tylko pomoc autentycznym ofiarom wojny. To są autentyczne ofiary ludobójstwa. Zapraszam was wszystkich, którzy by chcieli wesprzeć mnie, to działalność i naszych ludzi, którzy się tutaj zgromadzili, do miasteczka tego antywojennego w Aleje Ujazdowskiej naprzeciwko ambasady amerykańskiej. Zapraszam serdecznie, żebyście pomogli wspólnej akcji. I apeluję do tych, którzy nie chodzą do głosowania, bo ja od wielu lat nie chodziłem do głosowania, bo nie wiem na kogo, krótko mówiąc. Słuchajcie, no bardzo was proszę też, <laughs> zagłosujcie na mnie, czyli oddajcie głos. Macie szansę na Polaka, mogę wam o swoich korzeniach powiedzieć. Natomiast nie chcę mówić o sprawach rodzinnych takich, żeby to nie było wykorzystane przeciwko moim dzieciom na przykład. Chrońmy swoje rodziny, swoje dzieci. To nie jest jakiś show, W telewizorku, gdzie wszystkie brudy się pokazuje. Nie, masz chronić właśnie i swoją godność, i godność swojej rodziny. Natomiast trzeba mówić o tym, co nas wszystkich dotyczy, a nie jakieś ploteczki, głupoty. Natomiast pozdrawiam wszystkich ludzi myślących i zapraszam do wspólnej walki. To nie jest jakieś, jeśli chodzi o startowanie w wyborach prezydenckich, tylko chwała. To jest przede wszystkim droga krzyżowa. Do tej drogi krzyżowej też zapraszam, bo potrzebni są także i Cyrenejczycy, którzy pomogą ten krzyż dźwigać. Wszystkiego dobrego. Sławomir Andrzej Zakrzewski.